Cześć, jestem Aguś i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Two Point Hospital. W kolejnym, ponieważ seria odbywa się regularnie za każdym razem, gdy pojawia się nowy dodatek, ja do niej wracam. Wiem, że ten dodatek, który dzisiaj będę grała, pojawił się już kilka miesięcy temu, chyba w marcu i nazywa się Off the Grid, a poprzedni odcinek wiem, że był prawie rok temu. Ale jeśli Wam się spodoba dzisiejszy odcinek, to koniecznie zostawiacie łapkę w górę. Jeśli nie widzieliście całej serii z Two Point Hospital, to polecam Wam zajrzeć w kartę, tam znajdziecie zarówno poprzedni odcinek, jak i całą playlistę z tej gry od samego początku, a to jest taka wieloletnia seria na moim kanale. No i wiecie co? Myślę, że bez przeciągania przejdźmy do nowego szpitala. Zaczynamy ze szpitalem, który wygląda bardzo interesująco, w jakiejś dziwnej, znaczy nie, może nie dziwnej, ale w jakiejś takiej bardzo indiańskiej osadzie prawdopodobnie. Wanderoff. Niech obozowicze czują się bezpiecznie w parku okręgowym. Witaj w parku okręgowym Wanderoff, gdzie Holistics od lat produkuje rzadkie naturalne składniki. Gdy tylko firma dowiedziała się, że burmistrz rusza w okolicy z projektem ekologicznym, postanowiła stworzyć zieloną komunę i wykorzystać przewidywane zainteresowanie owym przedsięwzięciem. Naszym zadaniem jest pomóc ludziom, którzy to zainteresowanie zdradzają. Wysokość funduszy od Holistics zależy od tego, jak dużo punktów zdobędziemy na ich nowej skali. Nasi pracownicy stworzyli coś, co nazwali wskaźnikiem odnowy. Na podstawie rozmaitych kryteriów mierzy ogólny dobrobyt społeczeństwa. Uważają, że istnieje bliska zależność między wysokim wskaźnikiem odnowy a skłonnością do zakupu ich organicznych produktów. Nie ugramy wiele samodiagnostyką i leczeniem pacjentów. Aby zdobyć wysoki wskaźnik odnowy, musimy się skupić na 6 czynnikach. 6 personelu, pacjentów, atrakcyjności, higienie, reputacji i wskaźniku wyleczeń. Także będziemy mieć tutaj dużo różnych wskaźników. Wygląda to naprawdę super. Czy to jest mój szpital? Okej. Myślałam, że szpital będzie budynkiem w centralnej części, tak jak to było, wiecie, widać z góry. Ale wiecie co? Zatrzymajmy sobie grę i przede wszystkim zacznijmy. Zacznijmy od recepcji. To jest, myślę, najlepsza opcja. Nie mam pojęcia, skąd będą przybywać pacjenci, ale wybierzmy sobie jakieś takie przyjemne miejsce na recepcję. Może tutaj przy ognisku, wiecie, z tej strony. Tutaj powiedzmy, że będzie moja recepcja. Niezależnie od tego, z której strony będą przychodzić, będą musieli tutaj zajrzeć. I spróbujmy zrobić sobie kilka ławeczek w formie poczekalni. Myślę, że to powinno wystarczyć. Tutaj będzie moja recepcja. I zaczynamy budować pomieszczenia, czyli przechodzimy do pomieszczenia gabinetu internistycznego, czyli pierwsze miejsce, gdzie nasi pacjenci będą się pojawiać. Będę musiała próbować zmieniać, przesuwać te pomieszczenia, bo nie mam pojęcia, jak zastosować tutaj, wiecie, układ szpitala, żeby w miarę to było zorganizowane. No dobra, mamy w takim razie już pierwszy gabinet. Myślę, że możemy sobie zatrudnić po pierwsze recepcjonistkę albo recepcjonistę. Zacznijmy może od takiego najtańszego recepcjonisty. To jest pani asystentka praktykantka, więc w sumie nada się na recepcję jak najbardziej. Zatrudnijmy sobie też lekarza. Lekarza internisty niestety nie ma, ale myślę, że pani Sandy na pewno będzie tutaj dobrze pracować, przede wszystkim będzie mogła się nauczyć bycia internistą w przyszłości.
Czy to jest jakaś kupa? Czy to jest ten robak? To jest chyba mamy robaki, albo ktoś tutaj zrobił kupę. Chyba łazienka też się przyda. Ale zanim zrobię łazienkę, zatrudnię jeszcze pielęgniarkę. Myślę, że pani Ariana Bułeczka, która wywołuje ziewanie i robi swoje, choć nie zawsze jej to wychodzi, da sobie radę. W takim razie przejdźmy jeszcze do zbudowania apteki. Teraz tak myślę, w którym miejscu aptekę zbudować. Wiecie co? Może zróbmy ją w ten sposób tutaj. I oczywiście musimy jeszcze zbudować toaletę. To też jest dość istotna sprawa na początek. Już się nie mogę doczekać wpuszczenia pacjentów, więc wiecie co? Może po prostu niech już sobie tutaj przyjdą. Toaletę zbudujemy tutaj. Więc może przestawmy sobie to w inne miejsce. To jest... Co to jest? A, to jest chyba woda. To jest coś, co zbiera wodę i pozwala moim pacjentom się napić, więc nie będziemy tego usuwać. Toaletę zrobimy w tym miejscu troszeczkę większą, żeby, wiecie, więcej pacjentów mogło skorzystać z niej naraz. Zwłaszcza, że nie wiem kiedy dołożę kolejną. No dobra, mamy w takim razie gotowy szpital. Czy to jest naprawdę kupa? To jest kupa, wiecie, tutaj nikt się nie przejmuje tym, że mamy toaletę, chociaż dobra, jeszcze wtedy nie mieliśmy, możemy im to wybaczyć. Zatrudnijmy dozorcę, który te kupy posprząta z uśmiechem. Myślę, że nie. Weźmy tego, który będzie łapać duchy, dlatego że czuję, że tutaj może trochę być problemów.
In the event of a fire, please run for your lives.
Ktoś się poślizgnął na kałuży. Czy to była kałuża z błota? Okej. Już zaczyna dozorca zbierać śmieci.
Please sort through the litter that you dropped on our floor.
Widzę, że tutaj naprawdę jest duży bałagan. Strasznie duży bałagan. Wszędzie są plamy śmieci i tak dalej. Muszę trochę śmietników podorzucać. Ej, tutaj ktoś czeka na dalszą diagnostykę. W takim razie diagnostyka ogólna. Myślę, że tutaj postawimy sobie pomieszczenie diagnostyki ogólnej. Potrzebujemy do tego skanera, stołu zabiegowego.
Maintenance required in GP's office.
I może dajmy jeszcze wagę. Z tej wagi będzie prawdopodobnie korzystać tylko i wyłącznie pielęgniarka, ale okej. A, to jest deszczówka, czyli zmniejsza pragnienie. Super. W takim razie warto, żeby takie obiekty były. Zbudujmy to pomieszczenie i czekamy
For this edition of Sir Nigel Reviews, I thought I would brave the so-called wonders of the modern world and attend a three-dimensional screening at the local cinema.
na pielęgniarkę, która tam pójdzie. Kurczę, mamy fajnych pielęgniarzy, ale niestety nie mają zdolności do bycia aptekarzami, więc to jest dość duży kłopot. W każdym razie zatrudnimy panią Ednę, no bo jednak przyda się drugi pielęgniarz.
Why one would wish for an extra dimension to such drivel, I do not know. I spent much of the film ducking under the seat.
Zobaczymy tylko, co zrobi.
I suggest you do the same.
Jeśli nie pójdzie do gabinetu, jeśli nie pójdzie do apteki, to chyba zostanie zwolniony, bo nie potrzebujemy tutaj osób, które w ogóle nic nie robią. Wróćmy do pana pielęgniarza, który łazi sobie bez celu. Dobra, zbudujemy mu jakiś gabinet, w którym na pewno będzie pracował. W takim razie może postawmy oddział kardiologii. To jest coś, czym będzie mógł się zająć w tym momencie nasz pan doktor. Bardzo ciężko jest mi ocenić granice mojego szpitala, ale chyba jest całkiem nie najgorzej, jeśli chodzi o rozmieszczenie tych pomieszczeń. No dobra, tutaj potrzebujemy koniecznie bieżnię. Dajmy monitor ścienny, żeby ułatwić odczyty.
Może dajmy mu ekspres do kawy, wiecie, na kardiologii ekspres do kawy jak najbardziej się przyda, wiecie, kawa podnosi trochę ciśnienie, więc jak ktoś będzie miał zbyt niskie, no to pan tutaj będzie mógł podać kawę. Mamy gotowe pomieszczenie i teraz liczę na to, że ten pan sobie tam pójdzie. Ej, potrzebujemy zastrzyków! Dobra, szybko w takim razie pomieszczenie robienia zastrzyków. Wydaje mi się, że mamy osobę, która jest wykwalifikowana. Wydaje mi się, że zatrudniłam tę osobę, zaraz się okaże. W każdym razie tutaj ustawiamy kolejny gabinet i myślę, że tutaj będą dwa gabinety naprzeciwko siebie, w ten sposób położone i tutaj dorzucimy jeszcze jeden, więc w sumie nie jest tak najgorzej. Pani Kuj ustawiona. W takim razie mamy gabinet zastrzyków i zobaczmy, czy rzeczywiście mam pielęgniarza, który robi zastrzyki. Tak, pani Edna robi zastrzyki, także doskonale. Doskonale. A, to ja mówiłam o pani, że to jest pan. Zawsze miałam problem, żeby ocenić płeć tych moich pracowników, ale to nie moja wina. To nie ma też większego znaczenia z perspektywy ich pracy. Ogólnie moim celem jest, bo w sumie nie skupiłam się na tym od początku, atrakcyjne szpitale na poziomie 50%, wyleczenie 3 pacjentów i morale personelu na poziomie 60%. Nie wiem, dlaczego ich morale są takie niskie. Zaraz budujemy im oczywiście pomieszczenie socjalne, które powinno trochę pomóc. Tylko gdzie by to pomieszczenie socjalne umieścić? Może tutaj. Tutaj jest takie całkiem wygodne miejsce.
The sport of kings may be polo, but the sport of gentlemen is played at the sloop.
Myślę, że tutaj jeszcze się zmieści jeden gabinet, więc tutaj umieścimy sobie pomieszczenie socjalne.
You won't see me there, of course.
Mamy wystarczająco duży korytarz i tutaj będzie do niego wejście.
Far too much rough and tumble even in the stands, but it's nice to know it's there.
I co by tu zrobić? Może luksusowy fotel im umieścimy? Ciekawe, czy będą się cieszyć z luksusowego fotela. Dobra, będzie jeden luksusowy fotel, z którego będzie można oglądać telewizję, a pozostali będą musieli siedzieć na sofie. Myślę, że tutaj również można byłoby dać marchewki? Marchewki zmniejsza głód samowystarczalny. Okej, wiecie co? Zrobimy marchewki, ale marchewki zrobimy tutaj. Nie mam pojęcia, jak ludzie będą... To jest automat do marchewek. Wrzucasz pieniądze i wyrastają ci marchewki. Bardzo ciekawe. Bardzo mi się to podoba. Bardziej mi się to podoba niż te automaty. Także to jest pierwsza z nowości poza tą deszczówką, którą tutaj mamy. Dobra, ustawmy jeszcze coś tutaj, wiecie, jakiś ekspres do kawy dla pracowników. I chyba mamy wszystko tutaj w tym pomieszczeniu. Dobra, myślę, że jest ok. Chociaż nie przyjrzałam się, jaki poziom ma to pomieszczenie. Drugi. Myślę, że z czasem może trochę się polepszy. Dodajmy więcej ławeczek przy różnych gabinetach, żeby ludzie nie musieli stać w oczekiwaniu na swoje badania. Jeszcze bym postawiła w sumie tutaj, ponieważ w tym miejscu i tak już raczej nie postawię kolejnego gabinetu, tylko ten śmietnik teraz przeszkadza, albo deszczówka. Myślę, że jedna ławeczka wystarczy. I tak korzystają z tej poczekalni, więc jest całkiem nie najgorzej. No i musimy podostarczać jeszcze tutaj więcej koszy na śmieci. Ogólna higiena jest całkiem niezła. Tak patrzę na te miejsca, że trochę śmieci jeszcze leży, ale zaraz zobaczymy, czy nasz personel tutaj pracuje. Panie dozorco, pani dozorco?
Aha, myślałam, że się schowała za drewnem, udając, że sprząta, a tak naprawdę nie sprząta, ale okej, jest okej. W ogóle jestem bardzo ciekawa, jakie nowe choroby tutaj się pojawią. Bardzo, bardzo jestem ciekawa, ale na to jeszcze będziemy musieli trochę poczekać. Dobra, tutaj brakuje mi internisty. Zobaczymy, czy mogę zatrudnić. Tak! Super internista, doskonale. Czyli mamy już dwóch lekarzy. Przydałoby się w takim razie zrobić kolejne pomieszczenie i myślę, że zrobimy psychiatrię, ponieważ mamy już lekarza psychiatrii, to myślę, że to się przyda. Ej, tutaj też są te marchewki. One są gotowe do zbioru. Na środku, żeby pacjent czuł się bardzo ważny, będzie kozetka. I myślę, że dorzucimy jeszcze lampę, żeby było przytulnie. Szafkę na akta. Mamy gotowy gabinet, więc już teraz jeden z tych lekarzy, który prawdopodobnie siedzi na urlopie. O, siedzi w ważnym fotelu. Dobrze. Ogląda sobie telewizję, o właściwie szum w telewizji. Może uspokaja to tę osobę, może tak być. Ej, mamy nową chorobę! Mamy nową chorobę i jeszcze nie wiemy, co to jest. Wygląda, jakby ktoś po prostu był bardzo smutny i nie chciał na siebie patrzeć. A tu znowu będą wąchać swoje bąki, no. To jest bardzo naturalne zachowanie, bardzo naturalne. <laughs> Ej, w ogóle nie pasuje im temperatura? Coś mi się wydaje, że nie pasuje im temperatura. Musimy zwrócić uwagę, jak to wygląda.
One crucial thing to really understand when it comes to grammar: do not listen to those who say that language is a flexible, evolving thing.
Jest bardzo gorąco. Ale jak ja mam zrobić, żeby to było chłodniej, skoro jesteśmy na otwartej przestrzeni? Nie mogę tego zrobić.
It has rules, and they must be obeyed.
Przynajmniej nie w całym szpitalu, ale możemy porozstawiać klimatyzację w gabinetach.
Else we exist in linguistic chaos and civilization.
Aha, rozumiem, że wszyscy nagle poszli na urlop, a jak rozstawię klimatyzatory tutaj, ej, to też działa. Wiecie co? To porozstawiajmy na dworze klimatyzację. To jest super nieergonomiczne i nie wiem na ile ekologiczne, w sumie chyba nie za bardzo. Ale dobra, ochłodźmy trochę atmosferę. W końcu jesteśmy w moim szpitalu, gdzie ma być przyjemna atmosfera. Dobra, teraz powinno być ok. I mamy tutaj osobę, która nas ocenia w tym momencie. Czekajcie, czekajcie. Pan Flanolin, czekaj, panie Flanolin, jak pan się nazywa? Onionsak. Departament Rzeczy Zielonych, okej. Chyba mu się całkiem podoba. Jeśli chodzi o pielęgniarki, no właśnie, przydałoby nam się zbudować również oddział, więc zatrudnimy sobie od razu osobę, która będzie tam pracować i zbudujmy oddział. Tylko gdzie ten oddział mogłabym postawić? Tutaj jest przyjemne miejsce. Ej, tutaj dalej w ogóle jest mój szpital. Fajnie, tylko wolałabym w miarę w bliskiej okolicy póki co się urządzać. Wiecie co? Myślę, że tutaj będzie oddział. I mamy wystarczająco dużo łóżek, żeby już tutaj funkcjonować. Nagły przypadek. Grupa pacjentów z oddziału ortopedycznego wypisała się z Centrum Odnowy Fundacji Sfery. Potrzebuje teraz dalszego leczenia. Niestety nie mam oddziału ortopedycznego, więc Bardzo mi przykro. I wymagane jest szkolenie. Dobra, nie teraz, ponieważ nie mam jeszcze umiejętności, ani nie mam nic tutaj w ogóle, żeby szkolić. Nasi lekarze odkryli nową chorobę krzemienica. Osoby dotknięte tym schorzeniem cierpią na zesztywnienie i zmagają się z nieco mineralnym zapachem. Spotykano osób, które zajmują się rozpalaniem ognia na długich wyprawach. Wyślemy pacjenta na leczenie w oddziale. Okej, czyli mamy tą nową jedną chorobę. Czyli to są osoby, które mają chorobę dziecię kwiat. Okej, tej choroby też jeszcze nie znałam. Osoby dotknięte tą chorobą przenoszą swoje objawy środowiskowe na hobbystyczne ogrodnictwo, obsesyjnie dbając o goździki, chryzantemy, aż w końcu tracą kontrolę. Oprócz donicy na głowie pacjenci doświadczają również ponadnaturalnej tępoty. Także dobrze, że tutaj zajęliśmy się tymi pacjentami. A propos zajęcia się pacjentami, tutaj też przydałaby się ławka. Widziałam, jak sterczeli w kolejce. O, usunęłam śmieci, doskonale, czyli warto coś budować w miejscu, gdzie śmieci są. Czy mogę coś jeszcze takiego, wiecie, do jedzenia dla moich pacjentów dać? Ciężko powiedzieć. W każdym razie przypomniałam sobie, że jeszcze klimatyzacji im tu brakuje. I chyba jest całkiem okej. Jest całkiem przyjemnie w moim szpitalu. Myślę, że mamy dobry potencjał, zwłaszcza, że wyleczyliśmy 3 pacjentów i nie słyszałam żadnego ducha. Nikt nie umarł jeszcze, więc jest całkiem okej. I mamy ekoranking. W najnowszym ekorankingu otrzymaliśmy ocenę w porządku. Sugerują, że powinniśmy wziąć się do pracy i przysyłają nam zapomogę w ramach zachęty, jasno dając do zrozumienia, że wcale nie muszą tego robić. Okej, czyli nie zrobiłam jakby wrażenia na VIP-ach i nie wiem, jaka to zapomoga, bo nie dostałam żadnej nagrody, więc nie wygląda to zbyt dobrze. Dalej musimy popracować nad atrakcyjnością szpitala, więc spróbowałabym podorzucać kilka rzeczy. Fajnie byłoby coś nowego dorzucić. Delfontanna. Czy chcemy Delfontannę w moim szpitalu? To miejsce i tak jest niewykorzystane, więc dajmy Delfontannę. To ultranowoczesne urządzenie pozwala w znacznym stopniu zautomatyzować usuwanie monobestii. Okej, zobaczmy, czy uda nam się jakąś monobestię zwabić w to miejsce. Okej, i mamy tutaj informację. Gość z Holistics, Augustus Lewander, prezes rywalizującej z nami firmy Holistics, wkrótce przybędzie do naszego szpitala. No dobra, mamy na nim zrobić wrażenie i potrzebujemy dać awans, ponieważ chcemy, żeby nasi pracownicy byli szczęśliwi. Dajmy minimalną podwyżkę, jaką tylko możemy dać. I dajmy awans. 4 osoby w tym momencie czekają. To jeszcze nie jest tak bardzo dużo, ale może warto byłoby zobaczyć, kogo mogę zatrudnić. No właśnie, możemy zatrudnić sobie dozorca i ten dozorca ma dużą motywację i szybko sprząta, więc dajemy tutaj zatrudnienie, żeby posprzątali znacznie, znacznie szybciej, ponieważ tutaj pani, jak się pani nazywa, pani Chloe, trochę jej to zajmuje.
A bit of a fiasco down at the Bungle Technologies lab this morning, I hear.
Ale jakbym za każdym razem chowała w płaszczu miotłę i wyciągała ją, to też by mi to długo zajęło.
It seems they were trying to collide two artificially created black holes, but
Tak myślę.
Weźmy sobie jeszcze jedno pomieszczenie internistyczne. Postawmy je w planowanym miejscu tutaj. To jest idealna luka na jeszcze jeden gabinet. I zobaczmy, proszę, tylko jakiegoś lekarza internistę? Nie, ale chirurga mamy i kogoś, kto prowadzi badania. Wiecie co? Myślę, że psychiatra, chirurg na pewno sobie poradzi w roli internisty. Tak mi się wydaje. Morale personelu wzrosły i atrakcyjność szpitala nieznacznie wzrosła, więc jeszcze muszę nad tym popracować. Jeszcze muszę pomyśleć, ej, tutaj ludzie... Co to za jakieś dziwne plamy? Ktoś tu choruje i zamiast pójść do łazienki, to co? Zajmuje się zasypianiem mojego korytarza? Akurat gdy mamy kontrolę? Ten pan bardziej przypomina mi mima. Płacze? Jesteś wzruszony, że on tak cudo... To on tutaj robi? Dlaczego wymiotuje na każdym kroku? To jest straszne. Pan powinien się udać do lekarza, a nie odwiedzać szpitale, bo pan zarazi moich pacjentów. No dobra. Musimy w takim razie popracować nad naszym szpitalem. To jest straszne, że on zrobił mi bałagan. Ej, potrzebujemy chromoterapii. Mamy tutaj monokolorystycznego człowieka, więc w takim razie szybciutko. Chromoterapia do zbudowania. To pomieszczenie musi być 4 na 3, więc tutaj się nie zmieści. Chyba żebym wyciągnęła ten korytarz, zwęziła, ale okej. Zróbmy to tutaj. To jest, myślę, idealne miejsce, żeby przygotować taki gabinet. Jeszcze tylko konsola do obsługiwania tego sprzętu i gaśnica. Dobra, i jeszcze może klimatyzacja. Skoro już wszędzie ustawiamy klimatyzację, to i tutaj ustawmy. To mamy gotowe. Czy zatrudniamy kolejnego pielęgniarza? Tak, ma pani Willow, która ma dużo energii i ręce jej opadają. Przyda się do apteki, bo nie mamy jeszcze nikogo z umiejętnościami aptecznymi. I potrzebujemy dać znowu awans. Wszyscy chcą awans. Nawet pani Lilian Deadline, która swoją drogą dopiero została zatrudniona, już prosi o awans. To jest coś nie tak. Strasznie dużo dostanie pieniędzy za to, że będzie musiała posprzątać, ale bałagan jest znaczny, plus musiała zbierać to, co pan oceniający nasz szpital z siebie wyrzucił. Wiecie co? Kupimy śpiewającą rybę. Myślę, że śpiewająca ryba to jest doskonała okazja, żeby polepszyć stan moich pacjentów. Czy ona rzeczywiście śpiewa? Chyba nie. Pan chciał posłuchać, przyszedł na koncert, ale niestety to tak nie działa. Marzy mi się przestronny i luksusowy pokój socjalny, w którym wszyscy moglibyśmy spędzać przerwy. Co ty na to, szefie? Pomieszczenie socjalne na poziomie 5. Okej, myślę, że spróbujemy sobie to zrobić. Tylko zatrzymamy zaraz czas, żeby zrealizować to zadanie. I mamy nową chorobę. A właściwie potrzebujemy nowego pomieszczenia, zwalczanie szkodników. Magnetyzm zwierzęcy. Stoję z funduszami całkiem nie najgorzej, więc mogłabym w sumie sprawić, żeby pacjent poczekał. I zanim zajmiemy się tym pomieszczeniem socjalnym, zbudujmy, wiecie, zajmiemy się pacjentem po prostu. Może tutaj, tu jest takie, powiedzmy, że prawie idealne miejsce. Armatka ultradźwiękowa.
Gaśnica, klimatyzacja i mamy stałe wyposażenie gabinetu. Mogę w takim razie tutaj pozwolić przyjść naszemu pacjentowi, ale zanim uruchomię grę, chcę powiększyć to pomieszczenie socjalne. W końcu po długich bojach udało mi się zrealizować to zadanie. Mamy w takim razie 5. poziom. Nagroda 25% szczęście, więc mam nadzieję, że to w przyszłości zaowocuje dobrymi ocenami. Tak, mamy 60%. Teraz tylko atrakcyjność szpitala do 50% podnieść i już będziemy mieli zrealizowaną tą jedną gwiazdkę. Mamy tutaj bardzo...
Brand of enthusiastic banter.
O, śpiewa! Okej, jednak śpiewa ta ryba, bardzo fajnie. Dobrze, że się tak się okazało. Wiecie co? Myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć dzisiejszy odcinek jeszcze bez gwiazdki, ale myślę, że wrócimy do tego szpitala jeszcze w przyszłym odcinku, ponieważ jestem bardzo ciekawa, jakie nowe choroby jeszcze mogę tutaj odkryć. Jeśli wam się podobał dzisiejszy odcinek, to koniecznie zostawiacie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby nie pominąć innych odcinków. A my w następnym odcinku zajmiemy się bardzo nową chorobą. Życzę wam miłego dzionka, trzymajcie się, pa pa!